Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Dzisiaj jest piątek, polecam bardzo pyszne danie z mojej kuchni, kuchni Władzi. Otóż, proszę Państwa, tutaj mamy tuńczyka. Tutaj posypałam złotem, bo ja mam złoto. Złoto jest bardzo zdrowo, powinno się uzupełnić, jak ktoś ma, niech sobie posypie. Proszę Państwa, tutaj to jest jadalne złoto. Tutaj, proszę Państwa, mamy cebulkę, mamy pomidorka, pora. Także mamy 80 gram tylko tej dietetycznej, tego jedzonka, tej takiej surówki zrobionej, bo jak jest tuńczyk, jest kukurydza, można z konserwy kukurydzę, jest, proszę Państwa, także marchewka, jest groszek, czyli groszek posiada bardzo dużo błonnika, proszę Państwa, posiada dużo, dużo, dużo błonnika. Tu, czyli mamy tutaj i groszek czerwony, proszę Państwa, mamy również i groszek biały, można sobie po prostu kupić. Tak, to groszek tak wygląda, czerwony. Możemy też dodać sobie czerwonej cebulki, niekoniecznie białą. To, czyli mamy tak jednego pomidorka, 80 gram, czyli 8 deko zrobionej takiej sałatki. Proszę Państwa, ja to jeszcze dodaję kawę czarną i chleb taki pieczony. Zaraz Wam pokażę. Ja upiekłam taki chlebek. Dzisiaj upiekłam z pestkami dyni. Jest bardzo pyszny, bardzo pyszny, a chlebek jak się piecze, to powinien mieć takie dziury i powinien, jak się go przyciśnie, nie kruszyć, ale wstawać. To jest dopiero chleb cudny do jedzenia i bardzo pięknie pachnie. Bardzo Wam polecam. Może to jeść każdy, nawet ten, który ma cukier, bo zwłaszcza Państwo, którzy mają zawyżony cukier, muszą jeść tuńczyka co najmniej raz dziennie. Pomidora do woli, można nawet zjeść kilogram pomidora, on nie ma żadnych kalorii. Wypić jakieś zioło, czyli bardzo, bardzo Was pozdrawiam i polecam moje danie z mojej kuchni, kuchni Władzi.